Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym, tak jak widzicie po tytule, pokażę wam taki, no, darmowy poradnik albo kurs, dzięki któremu możemy bardziej poznać YouTube'a. I tak jak w tym zdaniu powiedziałem, jest on darmowy, więc nie musimy za nic totalnie płacić. No i oczywiście osoby, które widziały już kurs friza, będą w stanie, o, jak mi aparat przeleciał, zobaczyć, czy ten kurs po prostu jest lepszy, czy też gorszy od tego friza. No i oczywiście możecie się podzielić swoimi opiniami w komentarzach. Ale czy z tego kursu warto korzystać? O tym się dowiemy za chwilę. Oczywiście pomysłodawcą tego filmiku jest ten oto tutaj pan. Bardzo ci serdecznie dziękuję, a w zamian, żeby ci to wynagrodzić, posyłam linka do twojego kanału w opisie. Oczywiście, jeżeli ktoś z was jest tutaj nowy na tym kanale, byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko, jakby zostawił łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko, bo powoli zbliżamy się do 62 tysięcy subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję, a już nie przedłużam, no i zapraszam was do oglądania. Lecimy sprawdzić, co ten kurs oferuje i czy on rzeczywiście jest taki fajny i warto z niego korzystać w ogóle, czy warto go odwiedzić. Ok, więc znajdujemy się już właśnie przy komputerze, no i ten cały kursik znajduje się właśnie na stronie powiązanej z YouTube'em, tak bynajmniej mi się wydaje, no na pewno jest w jakimś stopniu powiązany z YouTube'em. No i też na tej stronie możemy sobie posprawdzać i popatrzeć, jakie tutaj Creator Academy, czyli Akademia Twórcy, oferuje nam za jakby takie kursy. Ja wam pokażę mniej więcej, jak to działa, jak to wygląda. Może zaczynając od początku. W mojej akademii mamy takie główne takie elementy, z których możemy przejść dalej. Czyli na przykład jeżeli nas interesuje wprowadzenie, bo na przykład zaczynamy kanał na YouTubie i nie wiemy, jak się za to zabrać, no to na przykład wybieramy wprowadzenie. Jeżeli ktoś na przykład tworzy materiały i chce fajnie wejść w jakiś tam, ogarnąć mniej więcej właśnie tą całą strategię dotyczących tych filmów i tak dalej, no to oczywiście sobie klika tutaj. Ktoś na przykład jest zainteresowany produkcją, jak to wszystko wygląda i tak dalej, no to klika produkcja i tak dalej, i tak dalej. Zaraz też jakiś na filmie tutaj zrobię i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. W zakładce katalog mamy wszystkie właśnie te jakby egzaminy, na których możemy się najpierw pouczyć, a później zdać z tego mały egzamin. No i teraz tak, tutaj moja kamerka to zasłania, ale mamy w prawym górnym rogu zaloguj się i możemy się zalogować i wtedy to wszystko będzie jeszcze, jakby te testy będą się zapisywać na nasze konto, na nasz kanał. I mamy tutaj taki na przykład, mnie bardziej teraz tak zainteresowało, jak teraz popatrzyłem, filmy 360 i rzeczywistość wirtualna. Tutaj jak widzicie mamy jeszcze takie napisane, oj, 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 mamy stopień trudności, czyli mamy zaawansowany, podstawowy, średnio zaawansowany. Następnie pokazuje nam, ile jest lekcji, ile to mniej więcej trwa, no i możemy sobie po prostu coś takiego wykonać. Jak to wygląda? Po prostu mamy tutaj albo też cały filmik na YouTubie, ale wydaje mi się, że to jest bardziej taki skrót i on nie jest po polsku, on jest po angielsku. Bardzo możliwe, że są tutaj angielskie napisy, nie wiem, znaczy angielskie, po polsku właśnie przetłumaczone. No i tak, oczywiście to jest takie małe wprowadzenie, a jeżeli chcemy już się bardziej na ten temat dowiedzieć, no to klikamy rozpocznij kurs. No i tutaj sobie po prostu klikamy, czytamy sobie wszystko, oglądamy i tak dalej, i tak dalej. No i później na sam koniec jest test wiedzy. To sobie zostawię na później, nie będę sobie na razie tego robić. Zrobimy coś łatwiejszego, takiego najbardziej podstawowego i właśnie to wszystko zrobimy na filmie, na filmie. Tak więc tak, może wejdźmy sobie w wprowadzenie, tak jakby każdy zaczyna od początku. No i szybki przewodnik po YouTube. Dobra. I teraz tak, mamy tu filmik, jak to wiadomo.
No i do dzieła, pokażemy Ci, jak szybko skonfigurować kanał, przesłać filmy i tak dalej, no takie bardzo podstawowe rzeczy. No i tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, jest najpierw zaloguj się na swoje konto, a potem ukończ lekcję we własnym tempie. Na koniec przystąp do egzaminu i zyskaj co najmniej tam 75% dobrych odpowiedzi, by otrzymać potwierdzenie ukończenia kursu. Kiedyś coś takiego robiłem i gdzieś mi się to zapisało, ale nie wiem, to raczej nie ma bynajmniej wpływu raczej na konto. I tak, mamy tu oczywiście te wszystkie podpunkty, o których możemy sobie tutaj poczytać, popatrzeć, ale ja zrobię to na żywo. Spróbuję to zrobić na żywioł. I tak, mamy tutaj na samym końcu test wiedzy. I teraz tak, jaka jest główna, znaczy jaka jest jedna z głównych zasad YouTube? Każdy ma prawo do wypowiedzi, każdy ma prawo być sławny, każdy ma prawo kręcić filmy, każdy zasługuje na drugą szansę. Wydaje mi się, że to jest takie... Bo jakby każdy miał mieć drugą szansę, na przykład jakby zrobić coś głupiego na YouTubie i złamał zasady, to raczej to by nie pykło. Również to tak jakoś mi się nie ten. Ta zasada i ta zasada jest według mnie najlepsza. Nie wiem, czy można wybierać dwie, ale no, każdy ma prawo. Nie zupełnie, sobie jeszcze raz. Okej, czyli każdy ma prawo do wypowiedzi. Okej, świetnie, wierzymy, że każdy ma prawo do wypowiedzi. Tutaj niestety nie ma czegoś takiego, że na przykład trafimy coś złego i na przykład to nam się już gdzieś zapisze, tylko możemy sobie po prostu powybierać i od razu nam daje odpowiedź. Czyli też przy okazji możemy się trochę pouczyć. Dla mnie wydaje mi się, że te dwie opcje są równie takie głównymi zasadami. Aczkolwiek, niech już będzie, każdy ma prawo do wypowiedzi, co też w sumie jest jakąś prawdą. No i sobie klikamy dwójeczkę i przechodzimy do następnego. Jakie są cztery podstawowe prawa stanowiące wartość YouTube? O, i teraz jest ciekawy. Wybór, różnorodność, nauka, tworzenie. Życie, wolność, no nie, to nie. <laughs> Automat, no w ogóle już dążenie do szczęścia. Autentyczność, społeczność, pasja, sukces. To też jest według mnie chyba prawidłowa odpowiedź najbardziej. Ekspresja, informacja, szansa, przynależność. Nie no. Naprawdę? Wybór, różnorodność, nauka, tworzenie. Ekspresja, informacja, szansa, przynależność? Ej, dajcie znać w komentarzach, jakbyście wy wybrali. Czy opcję pierwszą, czy opcję czwartą. Powiem tak, tam YouTube mnie zaskoczył. Ja tutaj bym wybrał tą opcję, ale YouTube potrafi <laughs> ponownie zaskoczyć, więc kliknijmy to. Nie wiem, jak to jest zrobione, aczkolwiek świetnie. No i wartości tutaj YouTube'a to ekspresja, informacja, szansa i przynależność. No dobra, tam niby nie było, że nie można dawać szansy, tu można... YouTube wie najlepiej, ale no, nie będę komentować. Dobra, zostawmy tam ten temat, tamto pytanie i przejdźmy dalej. Co jest potrzebne, aby tworzyć kanał na YouTube? Zwiastun kanału, konto Google, kampania Google Ads, czy płatna subskrypcja YouTube TV? Na pewno nie płatna subskrypcja, na pewno nie kampania i zwiastun kanału też również nie. No to akurat jest proste jakby pytania, konto Google. No i okej, klikam sobie prześlij, to gdzieś tam wysyła. Ja tego wysyłać nie będę im tam zaśmiecać tych wszystkich tych wszystkich po prostu tam, tych wszystkich ich wiadomości. Bardzo by mnie zainteresowało coś z produkcji, bo ja bardziej właśnie lubię się jakby produkować takie rzeczy wizualne i tak dalej, ogólnie tak montować te rzeczy. No i weźmy sobie na przykład transmisję na żywo YouTube. Zobaczmy, jaką mam wiedzę na temat YouTube'a. Ja nie będę tego czytać, po prostu polecimy na żywioł, po prostu na filmie przy was, jak zaplanować transmisję, aby była dobrze zorganizowana. Poproś kogoś, aby moderował czat. Czekaj, jak zaplanować transmisję, aby była... Aha, tak, w takim sensie, dobra. Poproś kogoś, aby moderował czaty podczas całej transmisji na żywo. No takie... Utwórz spis tematów, które chcesz poruszyć, też w sumie bez takie... Nie każdy to w ogóle używa. Poproś innego twórcę, by razem z tobą też, nie? Wszystkie powyższe odpowiedzi. Teraz to się zaskoczyłem. Dobra, to jest nawet okej. A, aby była dobrze zorganizowana. No to wszystko. Jak ma być dobrze zorganizowana, no to ja bym wybrał wszystkie. Rzeczywiście. Myślałem, że tak po prostu, tak standardowo jakby miała zorganizowana być. Dobrze, drugie. Ludwik planuje zrobić nowy cykl transmisji na żywo, które będą się odbywać w każdy poniedziałek. Aby wypromować swoje treści, Ludwik powinien napisać na Twitterze, jaki jest aktualnie jego ulubiony film. Nie, nie. Poprosić fanów o pieniądze. Ojej, tym bardziej nie. Zaplanować transmisję z wydarzeniem, po czym udostępnić daty i godziny. To jest git. Zachęcić widzów, żeby obserwował go tylko w innych mediach. Nie, nie, nie. To. Kurde. To chyba było proste. Która z poniższych opcji jest strategią kreatywną na potrzeby transmisji na żywo? Podążanie ze wskazówkami, które doprowadzają do zaskakującego zakończenia transmisji, pokazanie widzom swojego studia od kuchni. Która z poniższych opcji jest strategią kreatywną na potrzeby transmisji? Odpowiadanie na pytania fanów szczerze wypowiedzi. To jest ok. Wszystkie podążanie ze wskazówkami, które doprowadzają do... Myślę, że wszystkie. Tak. Zastanów się, jak jeszcze możesz zaciekawić publiczność. A, no to jak najbardziej, dobra. Czyli powiem tak, można to poczytać, bo wiadomo, to nie jest tak, że w tym kursie, gdzie są te trzy pytanka, na przykład mamy tą całą wiedzę, wiadomo. No musimy jakby się z tym wszystkim zapoznać. Jeżeli ktoś pierwszy raz jest na YouTubie, chciałby rozpocząć swoją przygodę, nie wie za bardzo jak, no to myślę, że takie coś będzie spoko, trochę czasu spędzić, obejrzeć, poczytać, jak najbardziej będzie ok. Nie wiem właśnie, czy tutaj nie mają właśnie zapisanych takich rzeczy, bo też kliknąłem tą transmisję z powodu, że kiedyś wrzuciłem odcinek, na którym tłumaczyłem, dlaczego na przykład transmisje na żywo są blokowane. Możliwe, że coś tutaj właśnie było o tym powiedziane. Planowanie transmisji, jak przygotować się, zarządzanie. Okej, to były pytania. Zarządzanie transmisją na żywo. Nie, tutaj nie ma takich rzeczy, kurde. Wpiszmy sobie wytyczne. Nie wiem, czy coś o zasadach YouTube'a wyjdzie. Nie ma. Prowadzenie zasad i wytyczne. O! To. Jest! Dobra. To jeszcze to chcę zrobić przy was, bo to jest w sumie już związane z tymi wszystkimi tutaj najważniejszymi zasadami, czyli te wytyczne społeczności oraz całe tam zasady YouTube. No i tu mamy właśnie to wszystko napisane, co można, co nie można, dlaczego to wszystko jest blokowane i tak dalej, i tak dalej. I to myślę, że będzie warto zrobić. Twój film dostał ostrzeżenie dotyczące naruszenia wytycznych dla społeczności. Co musisz teraz zrobić? Ustalić przyczynę ostrzeżenia i przejrzeć powiązane z nim zasady. To jest na pewno. Poprosić swoich widzów, by złożyli... Nie. Zamknąć kanał... Nie. <laughs> Znaczy...
Nie, zbyt, zbyt szybkie do poddania, nic i tak wygaśnie. Ten. Tak, to było nawet takie łatwe. Filmy zamieszczane w YouTube są objęte prawami autorskimi, co to oznacza? Prawa autorskie dotyczą materiałów pisemnych, a nie filmów. Można przesłać dowolną treść, jeśli tylko nie wyświetla się reklam. No, tak nie do końca. Nie do końca. Prawa autorskie są egzekwowane tylko ostatecznie. Konieczne jest uzyskanie zgody na wykorzystywanie to. Kurde, jak ja dobrze się znam. <laughs> No, dalej. To już w sumie też można jakby z doświadczenia już. Filmy z takim ograniczeniem nie są widoczne dla użytkowników, którzy są zalogowani i nie mają ukończenia 18 lat. No tak. Nie, dobra, to akurat też było łatwe. Aczkolwiek bez tego robienia kursu, tak jak chociażby przeczytanie, bardzo bym wam polecał. Kurde, nie ma tu jeszcze tak głównie napisanych, tu. Jest. Tu jest ogólnie wszystko napisane na temat tych wszystkich banów i tak dalej, które do tej pory się pojawiały, czy tam blokady, czy też jakieś blokady kilku, tak, czy terminowe, po prostu na przykład na 3 miesiące. I ogólnie większość osób dostaje blokady za to, czyli spam, nieuczciwe praktyki, oszustwa i zazwyczaj też właśnie na tych filmach coś takiego jest, że ten film został usunięty, czy też zablokowany za nieuczciwe praktyki, zasady i tak dalej. I to wszystko jest głównie z tą zasadą. Jak chcecie, a w sumie <laughs> zapytam, wrzucę wam w opis jeszcze również linka do tego. Zapoznajcie się z tym wszystkim, co się tutaj znajduje. Uwierzcie mi, że to wam się przyda. To wam się przyda i po przeczytaniu tego zobaczycie, jakie wy popełnialiście błędy, jakie nie popełniacie na przyszłość i dostrzeżecie też, dostrzegniecie błędy osób, które na przykład znacie, czy też swoich znajomych i będziecie mogli im to przekazać, bo ja czytając to sam zauważyłem, co kiedyś kilka lat temu sam robiłem. Chociażby na przykład spam w komentarzu, czyli na przykład te komentarze zostaw łapkę w górę, a jutro twój dzień będzie lepszy. Coś tego typu. Albo na przykład tworzenie miniaturek. Nie, gdzieś tutaj jest to napisane, że miniaturki, które są niezgodne, czyli na przykład mamy na miniaturce napis, czy tam w ogóle miniaturkę, że spotkałem Roberta Lewandowskiego, a na filmie na przykład rysujemy na kartce jako, nie wiem, telefon przerysowujemy, czy coś tego typu. To za to też również jakieś tam możemy swoje małe nagrody od YouTube'a dostać. Oczywiście w formie negatywnej. Nadużycie transmisji na żywo? Ej, tego nie było, używanie telefonu do streamowania programu. Okej. Coś nowego tutaj dodali, ale ogólnie wszystkie informacje dotyczące oszustw. O, tutaj właśnie o tym mówiłem, wprowadzenie w błąd materiał. Czy tak, umieszczanie zbyt wielu tagów w opisie filmu. Chodzi o to, że na przykład dużo osób, może to zauważyliście, może też nie, jak jest takie miejsce, jak przesyłamy film i są tagi, to tam okej, git. Ale dużo osób też na przykład robi te tagi w opis, czyli po prostu dają hashtag, albo nie, ogólnie tagi dla większych zasięgów, czy coś tego typu. I każdy w to wierzy, że te tagi serio dają, jakby, znaczy te napisy tam w opisie dają naprawdę dużo wiele. I każdy się do tego przyzwyczaił. A teraz po prostu czytając sobie te wszystkie wytyczne i tak dalej, jesteście w stanie już tutaj przez samego YouTube'a, bo to jest, a nawet ogólnie googlowe, i możecie po prostu dostrzec, że to jednak jest, no, no, na niekorzyść waszą. Tak samo miniatura ze zdjęciem popularnej osoby, która nie ma nic wspólnego z treścią filmu. To również jest z tym. Czyli na przykład jakbym nagrał filmik, jak montować jak Gimper, ale na miniaturce wrzucił program do montażu, na przykład friza i takie tam, czyli w ogóle dwie inne osoby i tak dalej. To jest na podobnej zasadzie. No i użycie tytułu, miniatury, opisu lub tagów w celu przekonania użytkowników, że materiał zawiera inną treść niż w rzeczywistości. No i wtedy po prostu to powoduje, że ktoś tam klika i tak dalej. Więc za takie małe oszustwa i takie tam jesteście w stanie ponieść jakąś karę i ja was zachęcam do przeczytania sobie na spokojnie. Wiem, troszeczkę, dla niektórych to jest dużo, dla niektórych to jest mało. Powiem wam tak, jak przeczytacie już pierwsze, to później już wam to szybko przeleci i wasza wiedza na temat YouTube'a o wiele bardziej się powiększy. I bardzo wam to polecam. Polecam wam to jak najbardziej i będziecie po prostu mogli spać spokojnie i wiedzieć, co złego zrobiliście, co nie zrobiliście i jak się po prostu odwoływać. Jakby YouTube na przykład wam jakąś blokadę zrobił, niesłuszną oczywiście, to wtedy na takich tutaj zasadach możecie też sobie siebie argumentować i się wybawić jakby. Więc to tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek bardziej tak stricte YouTube'owo jakoś wam pomógł, jakoś ten mały też kurs, który przedstawiłem na początku. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to może napisać w komentarzu, może napisać teraz szybkie hasło. Dziękuję za kurs. O, po prostu dziękuję za kurs. Takie trzy zdania i ja postaram się przypiąć każdemu serduszko, która osoba tak napisze. Więc piszemy dziękuję za kurs, a ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca i widzimy się na zakończeniu dzisiejszego filmu. Ok, więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten filmik do końca. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. Ja tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć!
And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it, no matter how hard we try. And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it.